Witam wszystkich. Dzisiaj zajmiemy się rysowaniem zamku z lotu ptaka. Tak jak obiecywałem tydzień temu. Pokażę, jak zrobić to na podstawie rzutu, a przy okazji opowiem co nieco o programie zamku i typowych jego elementach. Mamy tu rzut wymyślonego przeze mnie zamku, inspirowanego głównie zamkami angielskimi i francuskimi. Na początku to, co kluczowe dla każdego zamku, czyli główny obrys murów wraz z narożnymi wieżami. Wewnętrzny obszar podzielony jest na dwa dziedzińce. W części większej i ważniejszej znajduje się serce zamku, czyli wieża mieszkalna pana zamku oraz pozostałe zabudowania gospodarcze, tak jak na przykład stajnie, kuźnia, kuchnia czy magazyny. W niektórych zamkach lokowano też kaplice. Mniejszy dziedziniec oddzielony od większego murem mógłby stanowić kolejny punkt obrony przed wrogiem, który sforsowałby główną bramę. Za bramą znajduje się przewieszony nad wypełnioną wodą fosą most zwodzony wiodący do barbakanu. Barbakany budowano często przed umocnieniami jako małe, samodzielne obronne przyczółki, które w razie potrzeby można było w miarę bezboleśnie porzucić. Z rysunkowego punktu widzenia najbardziej istotne jest jednak to, jak opisane elementy da się wpisać w siatkę, którą następnie będzie łatwo odtworzyć w perspektywie. Tu jak widać główną część zamku zmieściłem w kwadracie pięć na pięć, a barbakan wraz z wieżami bramnymi w mniejszym kwadracie dwa i pół na dwa i pół. Zaczynam od narysowania w perspektywie przedstawionego przed chwilą rzutu. Najpierw tworzę kwadrat na elipsie, do którego następnie doklejam kolejny. Kwadraty dzielę tak, by uzyskać wymagany dla dużej części podział pięć na pięć. W trakcie dzielenia okazało się, że całość za bardzo przesunęła się do dołu kadru, więc porzucam dolny rząd kwadratów i u góry doklejam drugi. Doklejam jeszcze mniejszą część przeznaczoną na barbakan. Teraz zaznaczam sobie elipsami podstawy głównych wież i łączę je linią będącą zewnętrznym obrysem murów. Podobnie zaznaczam sobie obrys baszt i murów barbakanu. Dalej dodaję grubości murów. W podobny sposób, zgodnie z rzutem, odnajduję i zaznaczam położenie pozostałych elementów zamku. Teraz wszystkie zaznaczone kształty mogę wysunąć w perspektywie do góry, tworząc trójwymiarową bryłę. Najpierw tworzę walce wież. Elipsy przenoszę do góry dokładnie tak, jak robiłem to na pierwszym filmie tego kursu o podstawach perspektywy. Rysując wieżę mieszkalną, najpierw wysuwam do góry prostokątną podstawę, tworząc prostopadłościan, a później dopiero doklejam do niego narożne wieżyczki. Ponieważ w miarę dodawania kolejnych elementów rysunek będzie się zagęszczał, warto już od początku rysować dość delikatnie i unikać niepotrzebnych kresek.
Po wieżach podnoszę mury, które będą mniej więcej o połowę niższe. Jedna wieża przy bramie będzie niższa niż pozostałe. To ułatwi pokazanie tego, co znajduje się za nią oraz urozmaici bryłę zamku. Dalej podobnie podnoszę wewnętrzny mur z wieżami oraz barbakan z basztami. Tu przy okazji małe wyjaśnienie. Wieża to nie to samo co baszta. Wieże są otoczone murem ze wszystkich stron, podczas gdy baszty są otwarte na wewnętrzną część fortyfikacji. Wspominam o tym dlatego, że często oba terminy mylnie stosuje się zamiennie. Kiedy mam gotową główną bryłę fortecy, mogę zacząć bawić się detalem. Najbardziej charakterystyczne jest oczywiście blankowanie, zwane też krenelażem, czyli zwieńczenie muru w kształcie zębów. Blankowanie mogło wystawać przed lico muru i być ustawione nad fryzem arkadkowym lub machikułami, czyli otworami, przez które obrońcy wylewali na atakujących na przykład rozgrzany olej lub smołę. Zarówno w samym murze, jak i w blankowaniu mogły występować otwory strzelnicze, które często przyjmowały dość dekoracyjne kształty. Nad zamkiem powinna powiewać flaga z herbem pana lub króla, więc oto i ona. Tuż pod zwieńczeniem wieży mieszkalnej, czyli w dość bezpiecznym miejscu, mogłoby znajdować się nieco większe i bardziej dekoracyjne okno, upiększone kamiennymi detalami, czyli maswerkami. Nad murami obronnymi mógłbym umieścić taki sam krenelaż jak nad wieżami, ale żeby było ciekawiej, zaznaczam w tym miejscu hurdycje, czyli zadaszone drewniane ganki z otworami strzelniczymi i machikułami. Podobnie zwieńczam niższą wieżę, której dodatkowo dodaję wyższe piętro między połaciami stożkowatych dachów. Hurdycje od strony dziedzińca będą wyglądały inaczej niż z zewnątrz. Tu zobaczymy ich wnętrze i konstrukcję ze słupów.
Tam, gdzie pozostało na to jeszcze nieco miejsca, zaznaczam dach nad zabudowaniami gospodarczymi we wnętrzu zamku oraz nad kaplicą wystającą nieco przed lico muru. Główny wjazd do zamku to oczywiście most zwodzony i opuszczona masywna krata. Teraz podnieśmy nasz zamek nieco nad otaczający teren i dodajmy mu rozszerzające się ku dołowi fundamenty. Taki ich kształt nada całej budowli dodatkowej masywności. Wiem, że tym filmem tylko nieco dotknąłem tematu, dlatego już teraz obiecuję, że do zamków średniowiecza, fortyfikacji wrócimy za jakiś czas i to w dużo bardziej spektakularny sposób, ale to na razie niech pozostanie niespodzianką. A w następnym filmie, na który już teraz Was zapraszam, pobawimy się z rysowaniem brył. Do zobaczenia.